Tu Kamil Kurzawa. Na poprzednim rozdziale filmu były moje stare, już przeterminowane, ledwo się trzymające figury przestrzenne i wejście do statku kosmicznego. Jak nie widzieliście, to jeszcze raz wam pokażę statek. Znowu zamkniemy ten dach. Znów pokażemy obrotowe działa. Przy czym to niebieskie to jest działo promienia ściągającego, a te zielone to tak zwane turbolaser. Nie, zielone to turbolaser, o to też jest turbolaser. Zabrakło mi farby, to dlatego jest czerwony. A to są różnego po prostu rodzaju armaty laserowe, nic więcej. Zawsze były w Star Warsach tylko lasery i turbolasery i Transformery miały mniej więcej to samo. Teraz znowu otwieramy dach, albo w ogóle jeszcze raz obrócę statek na ławie, bo tak jest łatwiej. Ława nie jest częścią statku, po prostu mam taki mebel, też niejako mój wynalazek. No, to widzieliście statek ze wszystkich stron. Teraz go otwieramy. Weźmie się kamerę na chwilkę zdejmie i pokażę się wam statek od środka. Tu jest kabina pilota. To, co się wala po statku, to pozostałe figury przestrzenne. Tutaj jest jedno z pomieszczeń dla figur. Tu drugie. Tu trzecie. Tu siedzą w ładowniach na tyłach statku minikony. W zasadzie leżą, nie siedzą. W tych trzech ładowniach tutaj siedzą mechy tworzące kolejnego Megazorda, tym razem już bardziej stabilnego, diametralnie bardziej. A tutaj mamy sterownię z klawiaturą i kokpitem, znaczy cały kokpit. Jedna część klawiatury to po prostu klawiatura numeryczna, a drugie to coś w rodzaju joysticka dzisiejszego. Czyli tak wygląda statek od środka. To z taśmą klejącą, co tu widać, to naprawy na ostatnią chwilę, bo troszeczkę się wczoraj uszkodził. Ale wciąż się trzyma kupy bardziej niż te figury, które są znacznie starsze. Zresztą zaraz mi powiecie, że może przez tą taśmę wyglądać jak złom. Hello! To jest figura statku, który się rozbił na planecie, z którego strażnicy wymontowali silnik, który strażnicy tak zdemontowali, że transformery nie mogły nim latać i musiały być łatany byle czym na szybko. O, widzicie, jeszcze mi ściana odpadła. Więc on powinien wyglądać jak złom. Ba! Sam Han Solo mówił na Sokoła Millennium, najszybsza kupa złomu w całej galaktyce. C.
A że ten statek został oryginalnie wyprodukowany przez Dinoboty, to to powinna być najdziksza kupa złomu w całej galaktyce. Ale wyglądać ma prawo jak kupa złomu. Dobra. Teraz znów zbliżmy kamerę do tego stolika, gdzie stały prymitywy, tylko te porządnie. W sensie nie prymitywy, a starocie. O, nikogo nie obrażam. Zresztą mówię na te stare figury prymitywy, bo teraz mam lepszą myśl techniczną. Dobra. No to zaczynamy od tyłu i od tych mniej skomplikowanych figur. Co tu jest mało skomplikowane i jeszcze nie do końca takie udane. O! Weźmiemy partnera tej przerośniętej figury. Tych zabawek to ja nigdy nie widziałem w tym kraju, serio. To są tak zwani Transformerzy Pretenderzy. I tak, oryginalna powłoka Pretendera powinna polegać na tym, że są jakby dwie połówki, które zamykają w sobie Transformera ukrytego w środku. Tego nie potrafię zrobić, ale potrafię zrobić bojowy egzoszkielet. A przynajmniej coś wydającego się na bojowy egzoszkielet. I tu mamy właśnie coś takiego, giga robota, który może tymi swoimi szczypcami niczym młotami przywalić przeciwnikowi, a reszta robotów może się wewnątrz niego schować i być całkiem nieźle bezpieczna, śmiem twierdzić. Oryginalnie powinien być tak, jak jest tutaj, w pozycji siedzącej. Co będzie w nim siedzieć? Inny robot też co może być na pozycji siedzącej. O. Taki właśnie robot to jest Monstruktor. Tego typu zabawek na pewno nie było w naszym kraju. Jak widzicie, też nie wyszedł mi za specjalnie dobrze, a to dlatego, że on i wszyscy jego pobratyńcy byli po prostu zbyt skomplikowani technicznie dla mnie. Ot po prostu lepiej się już go zrobić nie dało. Ma ruchome ręce, w łokciach też, ma ruchome nogi również w łokciach, a w formie transformacyjnej on się nie do końca transformuje, on jest chyba częściowo tak zwany Transformer Action Master, że Transformer bez prawdziwej transformacji. On po prostu schyla głowę, że głowa mu wygląda tak, siada na tym swoim krześle i to jest jego przetransformowana forma. Ja wcale nie żartuję, ja to robię wciąż według wzorów ze strony Transformers.
MSTW Info. Zaraz wam pokażę, jak powinien wyglądać oryginalny Icepeak, żebyście widzieli, na ile udało mi się odwzorować robota. I to nie jest tak, że ja byłem leniwy przy jego produkcji, że mu nie zrobiłem porządnej transformacji. To jego oryginalni producenci, na których ja się wzorowałem, to oni są lazy. I to jest R. W angielskim to wygląda trochę podobnie. Nie, to było J. Tu jest I. O. Sami się obczajcie. O. Pierwsze to jest jego forma robota, a obok forma Transformera. Widzicie, tylko nieznaczna zmiana głowy i siedzi tylko. I to jest jego jedyna transformacja. Teraz jak on wchodzi do tego egzoszkieletu? Wkładamy mu siedzenie i po prostu wsiadamy go tam. O. I on ze środka niby tym steruje. No. Pierwsza figura z nowej serii, śmiem twierdzić, wyszła mi nie najgorzej, mogła wyjść znacznie gorzej, biorąc pod uwagę, jak bardziej od niego skomplikowani byli jeszcze jego bracia. No. Ręce do góry. I Icepeak schodzi ze sceny. Teraz zobaczmy, co tam jeszcze mamy na scenie do pokazu. Miało być o tych, co mi tak nie do końca wyszły, więc weźmy się teraz za Shadora może. Gdzie on ma różdżkę jeszcze? O, jeszcze coś mu się stało po drodze, wybaczcie, to chwilę zajmie. Tak to jest, jak się kupuje wkręty zamiast śrubek. Wkręty mają za dużo luzu. Przekonałem się dopiero po użyciu. A i tak, trzyma się lepiej niż, znacznie lepiej niż niektóre staroci. Jak się go budowało, to chciało się go ulepszyć w stosunku do oryginału, ale niestety nie do końca to wyszło. Gdzie jego różdżka? O! To jest taki wodny centaur czarodziej. Centaur.
Czyli że jego dolna część to zwierzę, w tym wypadku ryba, a górna część to korpus klasycznego czarodzieja. Ręce mu się ruszają, to też, a co do tych, choć ledwo to się trzyma, bo wtedy jeszcze nie odkryłem, jak robić porządnie stabilne korpusy. A z racji, że muszę sprzątać chałupę na święta i w ogóle musiałem wszystko 3 razy rozstawiać i chować wystawę, w związku z tym, co się działo z wystawą moją ostatnią, to nie mogłem już zrobić go lepiej. A to ulepszenie? Cóż, kiedyś jeszcze, nie pamiętam kiedy, interesowałem się Warhammerowymi figurkami Driderów. Takich centaurów, co mają pajęcze korpusy. Znaczy nie korpusy, pajęczą dolną część. Że dolna część to pająk, a górna część to człowiek. I wtedy mi powiedziano, nie pamiętam kto i kiedy już, że centaury mają jedną solidną wadę. Że muszą się obrócić tak, a to trwa długo, więc wtedy są podatne na atak. Co ja z tym zrobiłem? Ten centaur nie obróci się, tak jak pokazałem. Znaczy się mógłby, ale po co, kiedy może się obrócić tak i dosłownie mieć oczy z tyłu głowy. Patrzeć w przód i w tył naraz. Ale niestety przez to jego korpus jest tylko tak zamocowany. Czyli ma nieco za dużo luzu. W ogóle ręce musiałem uszczelnić plasteliną, jak widzicie. To jest właśnie mój sposób na uszczelnianie. Jak zrobię którejś śrubie za dużo luzu, uszczelniam plasteliną. Nie jestem mechanikiem, lepiej zrobić, jak zrobię za dużo luzu, nie potrafię. Musiałbym całą figurę robić od nowa. A śmiem twierdzić, że i tak wyszła nieźle. Zresztą następne figury już są znacznie lepsze. Jak uważacie, że niektórą figurę gorzej oceniam, to napiszcie w komentarzach, że jest całkiem niezła. Jak na początkującego artystę, nie mechanika. Podkreślam, nie mechanika. Części... O, wiem, co jeszcze można pokazać, jak idziemy od tych, co najgorzej wyszły. Gdzie jest pilot? Czy leci z nami jakiś pilot? Leci. <laughs> Świetnie. Więc tak, początkowo myślałem, że figury humanoidalne powinny być w rozmiarze klocków Lego. Ale potem zobaczyłem komiks, w którym zminiaturyzowany do ludzkich w miarę rozmiarów Transformer stał obok większego robota i sięgał mu mniej więcej do tej części nogi. Dotąd. Do połowy kolana. A to oznacza, że nie rozmiar figurek z klocków Lego, a rozmiar figurek z klocków Playmobil. Taka różnica być powinna. W związku z tym Jak tworzyłem Hydranoida, moją niejako pierwszą figurę z podtekstem humanoidalnym, to biorąc pod uwagę rozmiar z Playmobil, jego pilota zrobiło się takiego. To jest robot bojowy z Tekkena, zmodyfikowany do, jakby to powiedzieć, zasad hydranoidów z serii Jack. To, co mu hydranoidzi dodali, to zmodyfikowane nogi, które powinny być blasterami, ale nie mam do nich amunicji zrobionej. Robienia z tak małej amunicji ode mnie nie oczekujcie. Ma ruchome ręce, ma ruchome dłonie i ma ruchome nogi. Dlaczego hydranoid? Bo to jest jego hydra. Wszystkie głowy do przodu. Jak widzicie, ruchome szyje. Lubią być do tyłu. Wciąż im dałem za dużo luzu na szyjach. Nogi uszczelnione plasteliną, jak widzicie. To jest wciąż im dalej, tym lepiej robię. Przynajmniej tak wam pokazuję. A śmiem twierdzić, że i tak prymitywy były na tróje na szynach, to są wszystko figury w najgorszym wypadku na czwórę na szynach. O. To jest więc Jack z jego hydrą. Ale ta hydra może dzięki uszczelnieniom jeszcze coś zrobić. I nie, to nie jest wada produkcyjna. To jest nawet dobrze, jak właśnie tak wygina do tyłu, bo wtedy może ruknąć w niebo. Ale nie o to mi teraz chodziło. Zapniemy tutaj porządnie te pasy. O, widzicie. Ustawimy jej ręce tak. Na razie wygnie się wszystkie głowy do tyłu. Nie, nie zapniemy pasy. Odepnie się te pasy z taśmy i plasteliny jeszcze. I każdy hydranoid tak ma. Trzymaj się porządnie.
Tak to jest, jak się zrobi figurę, co ma za dużo luzu. Odczepia się i trzeba w trakcie filmu robić naprawy. A w ten sposób widzicie, jak ja robię figury, niejako widzicie większy proces twórczy, jak przy was coś robię od podstaw, czyli również naprawiam. Tak. O. Czyli to niekoniecznie jest wada filmu, śmiem twierdzić. Jak śmiecie twierdzić inaczej, to trudno. Tak na szybko to się zrobi tak. O, pożyczy się plastelinę z tego. Tam jest wciąż dosyć plasteliny. Plasteliną się tu sklei. Albo jeszcze nie. Jak komuś się nie podoba ten okres filmu z moją naprawą, to przesunąć sobie proszę do przodu. W ogóle wyjmę robota z tego. To wciąż jest robot, więc to nie jest, że nie nazwałem go człowiekiem, to nie jest mój błąd. On nigdy człowiekiem nie był. To nie jest Pinokio kolejny. Tak, do tego on specjalnie potrzebuje nakrętki. O, zrobimy go tak na razie. Hydranoidzi to praktycznie główni antagoniści całej historii, sekta, więc im bardziej prymitywnie mi wychodzą, tym śmiem twierdzić lepiej. W końcu Jack i ta jego roboty są ich maruderami, więc nie muszą się aż tak bardzo trzymać, jak się niektórym wydaje. Hydranoidzi mają dość silnych żołnierzy, żeby maruderów właśnie mieć prymitywnych. Ich dowódca niby powinien być mocniejszy od całej reszty, ale nie aż tak mocniejszy.
Nie, to mi trochę dłużej zajmie. Przesunąć sobie do przodu, proszę. Jakieś 3, pewnie 5 minut do przodu teraz dajcie. Nie, nie 5. Pół 3, na pewno więcej niż 3 mi to nie wyjdzie, jak mam na szybko w trakcie filmu naprawiać. Trzeba by było cały ten przegub zrobić od nowa lepiej, ale trudno. No już za daleko zaszliśmy w filmie, żeby się teraz cofać. Albo poczekajcie, podzieli się film na 3 rozdziały i pokażę wam to dalej już po porządniejszej naprawie. Tak więc do zobaczenia za parę czasu.